Chyba najbardziej zapracowany dzisiaj człowiek w polskim zespole, dwadzieścia jeden zagrywek, osiem zepsutych, ale to psuliście wszyscy. czterdzieści dwa ataki, prawie pięćdziesiąt procent <laughs> całej drużyny. Było w pewnym momencie jak trwoga, to do Wilfredo, bo tak to wyglądało. Słoweńcy gdzieś nas przyciskali, mieliśmy swój problem w przyjęciu w drugim, czwartym secie, psuliśmy dużo piłek. Trzeba było naprawdę bić się mocno.
Tak jest, no, od początku wiedzieliśmy, że to nie będzie łatwy mecz. Ja sam w środku miałem tak, że byłem przygotowany na, na, na taki mecz, żeby będzie dostał dużo piłek, szczególnie highballa, bo wiadomo, oni blokują, są wysoki i tak dalej. Ale no, co mam powiedzieć, jestem zadowolony, że zrobiliśmy naszą robotę, mamy zwycięstwo, no i teraz czekamy kolejny mecz.
Ja mam nadzieję, że wasza robota nie kończy się teraz, kończy się w sobotę dopiero finałem i tym, tym wygranym, bo jesteś jednym z tych, którzy zawsze powtarzali od początku, mnie interesuje złoto.
Tak jest, tak jest. No ja powiem, że nasza robota na dziś. <laughs> Bo wiadomo, że granie o złoto, no to, to jest, kurczę, iść i od razu trzeba to robić, nie? I no, zadowolony, tak jak każdy. I mam nadzieję, że dzisiaj będziemy już powoli po kolacji, spokojna głowa i się skoncentrować na, na finał.
Z całym szacunkiem jakby dla rywali, ale z czego się bierze fakt, że jednak w tych pierwszych setach, nie nawet nie tylko dzisiaj, nie tylko z Serbią, ale i nawet z Czechami, z Holandią, z Belgią, źle wchodzimy w ten mecz, gramy trochę nerwowo, popełniamy dużo błędów za-, na zagrywce, w ogóle dużo błędów. trzynaście dzisiaj w pierwszym secie. To kompletnie rozbraja naszą grę.
No tak jest, co mam powiem, no musimy być bardziej skoncentrowani od początku. Myślę, że no, czasami wychodzimy taki, że czekamy za mocno na, na to, co będzie robił e, druga drużyna i wtedy no, zaczynamy z robienia błędów. No, ja, ja sam już widziałem, że chyba pięć robiłem na pierwszy set. No i będzie, będzie pracował na to, żeby następny mecz nie, nie robi tak, no i lepiej zaczyna na pierwszy set.
Odpoczywajcie, bo wiem, że jesteście wszyscy zmęczeni potwornie tym spotkaniem.